Drodzy nasi, już jest. Pojawił się gorąco oczekiwany e-book mojego autorstwa o tym, jak się nie modlić. I uważam, że jest to bardzo trafna lektura, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie jest dużo zamieszania, ludzie nie wiedzą tak naprawdę, jak się modlić, a nawet nie modlą się. Więc kochani, ta lektura z całą pewnością rozpali wasze serca na nowo, przybliży was do Boga i pokaże wam tak naprawdę serce Ojca, czego Bóg pragnie w relacji modlitwy, czego możemy też oczekiwać, kiedy będziemy modlić się zgodnie z wolą Boga. Dlatego gorąco zachęcam. Książka pojawiła się w formie e-booka, PDF. Jest to bardzo prosty e-book w czytaniu. Można przewijać sobie strony, 86 stron gorących treści, rozpalających serce. Także bardzo zachęcamy do tego, żeby zgłębić tą lekturę. Jest to dla ludzi, którzy poszukują głębszej duchowości, relacji z Ojcem. E-book jest napisany w takiej formie prostej, przyjaznej dla każdego, zrozumiałej, dlatego gorąco zachęcamy. Wszystkich, którzy chcą mieć dla siebie tego e-booka, zachęcamy do kontaktu z nami na maila, który zostanie podany też w treści. Na Facebooku będzie książka reklamowana, na YouTube, na TikToku, w social mediach pojawi się reklama, także będziecie mogli tą książkę nabyć dla siebie. Szczegóły podamy w mailu i co? No zachęcamy bardzo, dlatego że warto skorzystać, warto dobrze się modlić, warto trafiać w cel, tak jak mówił apostoł Paweł, że nie uderza w próżnię. Dlatego nie uderzajmy w próżnię, nie mówmy z pustych słów, ale niech nasza modlitwa trafia do celu, no i miejmy rezultat w naszym życiu, bo chyba wszystkim nam o to chodzi, prawda? Także zachęcamy, dziękujemy i zapraszamy Was do kontaktu.